W tym filmiku poznamy liczby przeciwne. Postaramy się, żebyście sami wpadli na to, co to są liczby przeciwne. Ja będę Wam podał parę przykładów, a Wy spróbujcie zauważyć zależność. Ok. Liczbą przeciwną do liczby 2 jest liczba minus 2. Liczbą przeciwną do 3 i 1 trzecia jest liczba minus 3 i 1 trzecia. Liczbą przeciwną do minus pierwiastek z 3 jest liczba pierwiastek z 3. Liczbą przeciwną do 5 i 2 piąte jest minus 5 i 2 piąte. Czy już widzicie, jaka jest zależność? Liczbą przeciwną do liczby a jest liczba minus a, tak? Czyli jeżeli na przykład mamy liczbę minus a, to liczbą przeciwną będzie a. Zwróćcie uwagę obydwa przykłady. 3 1 trzecia minus 3 1 trzecia, minus pierwiastek z 3, pierwiastek z 3. To jest cała filozofia z liczb przeciwnych. Zapamiętajcie to. Aha, i bardzo ważne, nie mylić liczb przeciwnych z liczbami odwrotnymi.